My tylko przylatujemy w dniu meczu, więc tej atmosfery mistrzostw tak do końca tutaj nie czujemy katarskiej.
A, no, na same mecze.
Ale w sumie na organizację nie można narzekać. Wszystko jest tak dopięte na tip-top, nie?
Tak, no dobrze, no. Tutaj, panie Krzysztofie, jak to będzie?
Zobaczcie, kogo tutaj spotkaliśmy.
Siemanko, pozdrawiam.
Jak będzie?
Bardzo dobrze, 3-0 dzisiaj, tak.
Dobrze będzie? Na pewniaku.
Tak, na pewniaku. Zero stresu przed meczem.
I co, wychodzimy z grupy. No, a trochę Saudyjczycy postraszyli. <laughs> Ale ciężko będzie ich przekrzyczeć dzisiaj.
Raz na milion. To też się może zdarzyć.
Jest tutaj mnóstwo, co?
No, tutaj bez szans. Bez szans, no.
No. A jak się w ogóle...
Jeszcze chyba gorsze proporcje niż z Meksykiem są.
Jeszcze gorsze, no. A jak się bawicie w ogóle tutaj?
My tylko przylatujemy w dniu meczu, więc tej atmosfery mistrzostw tak do końca tutaj nie czujemy katarskiej.
A, no, na same mecze.
Ale w sumie na organizację nie można narzekać. Wszystko jest tak dopięte na tip-top, nie?
Tak, no dobrze, no. Dobra, 3-0. Na razie, cześć.
Do boju. No jak widzicie, spotkaliśmy Krzysztofa Stanowskiego zmierzającego na stadion. Wy tu dalej typujecie. Stanowski jest.
Guys, what will be the score today? Oh, you like Poland, I think.
Yeah.
Yes?
What's the score? I think Saudi wins 2-1.
2-0 to Poland. Which Polish players do you know? And?
Matty Cash.
Matty Cash and? Szczesny.
Yeah.
Yeah.
Where are you from in Poland?
No, we're from Singapore.
Do you like Polish dishes? Pierogi? Do you know pierogi?
No.
No? Bigos? No? Gołąbki? No?
It's something we have to try. Yeah.
Nie znają pierogów, nie znają gołąbków, nawet słuchajcie, bigosu nie znają. Gdzie oni żyją w tej Polsce?
Prawdziwi Polacy, słuchajcie, rodowici Polacy.